Dzień dobry Państwu, nazywam się Jakub Łobodecki, jestem doktorantem na Wydziale Geodezji i Kartografii Politechniki Warszawskiej i zapraszam do wysłuchania mojej prezentacji na temat wirtualnych zespołów badawczych, czyli na temat tego, jak współpracować w środowisku platformy CENAGIS. Na początku powiem Państwu kilka słów o katalogu CENAGIS. Katalog CENAGIS jest to takie miejsce, którego ostatecznym celem jest dzielenie się z innymi naukowcami, ale nie tylko naukowcami, wynikami swoich badań. Później przejdę do bardziej technicznej części mojej prezentacji, powiem o współdzieleniu plików, współdzieleniu kodu źródłowego, a także dzieleniu się środowiskami pracy czy udostępnianiem usług i aplikacji. Na początek kilka słów o katalogu zasobów. Jak widzą Państwo na slajdzie, możemy tutaj zobaczyć, że w katalogu zasobów mamy różne kategorie treści. Są to m.in. publikacje, dane, analizy środowiska, oprogramowanie, projekty, a także mamy zbiory zespołów oraz osób. Do katalogu możemy się dostawać na dwa sposoby. Pierwszym sposobem jest dostęp poprzez panel CENAGIS, który widzą Państwo teraz na ekranie. W panelu możemy szybko przeglądać możliwości współpracy z różnymi osobami oraz z różnymi zespołami. Drugim miejscem, w którym mamy dostęp do zasobów katalogu, jest sekcja katalog. Tutaj możemy również przeglądać różne rodzaje treści i zerknijmy na przykład projektów, na przykładzie projektu Politechniki Warszawskiej, która jest ambasadorem innowacji na rzecz dostępności. I teraz mogą Państwo zobaczyć ekran katalogu. Wewnątrz widzimy, że mamy różnego rodzaju metadane na temat każdego z zebranych zasobów. Między innymi widzimy powiązane grupy robocze, powiązane organizacje, a także tagi i opis każdego z wpisów. Stąd przejdźmy do zespołu analityków CENAGIS w Politechnice Warszawskiej. Tutaj z kolei widzimy powiązane osoby z tym zespołem, a także różne projekty, stronę internetową i inne metadane na temat danego zespołu. Teraz widzimy ekran wszystkich organizacji, które są zebrane w katalogu CENAGIS. Mamy już ich w tym momencie pokaźną liczbę i mamy nadzieję, że wraz ze startem platformy ta liczba będzie tylko rosła i katalog będzie się bardzo dynamicznie rozwijał w najbliższych miesiącach. Przechodzę teraz do bardziej technicznej części mojej prezentacji i na początek powiem kilka słów o udostępnianiu plików na platformie CENAGIS. Na slajdzie mogą Państwo zauważyć w centralnej części symbol zasobu dyskowego, który każdy użytkownik dostaje na początku zakładania swojego konta. I do tego zasobu jest dostęp z wielu różnych usług na platformie CENAGIS. Po pierwsze, dostęp do tego katalogu, do tego zasobu dyskowego jest poprzez platformę wymiany plików CENAGIS Drive. Aby ją otworzyć, w panelu CENAGIS klikamy sekcję Moje pliki i uruchamiamy odpowiednią kartę.
W CENAGIS Drive każdy użytkownik ma przede wszystkim swój katalog personal, to znaczy katalog, w którym może przechowywać swoje pliki i są to jego pliki prywatne, personalne, natomiast ma do nich dostęp z wielu różnych miejsc w CENAGIS. Dla przykładu dodajmy tutaj nowy katalog, nazwałem go materiały od klienta i do tego katalogu <clears throat> możemy w łatwy sposób przegrać dane z naszego lokalnego komputera. Tutaj w przykładzie przesyłam plik, który jest plikiem typu GeoTIFF i na nim zaprezentuję Państwu kilka dalszych możliwości. <clears throat> Gdy nasz plik jest już wgrany i jest dostępny w serwerowni CENAGIS, możemy przejść do wykorzystania maszyny wirtualnej. Może ona być systemem Windows bądź Linux. I aby to zrobić, w panelu CENAGIS przechodzimy do podsystemu wirtualizacji, w którym możemy otworzyć już konkretną istniejącą wcześniej maszynę wirtualną, w tym przypadku system Windows. Maszyna wirtualna otwiera się w nowej karcie przeglądarki i działa automatycznie. Logowanie do maszyny odbywa się standardowymi poświadczeniami SSO CENAGIS. Na pulpicie każdej maszyny wirtualnej z systemem Windows jest dostępny katalog sieciowy CENAGIS, z którego mamy dostęp do wszystkich udziałów sieciowych, do których ma dostęp nasz użytkownik. I jest tutaj również m.in. ten katalog personal, do którego mieliśmy przed chwilą dostęp z dysku CENAGIS Drive. I wewnątrz jest już również folder, który utworzyłem wcześniej, materiał od klienta oraz plik, który tutaj wcześniej przegraliśmy. Możemy ten plik podejrzeć, a także już na nim bezpośrednio pracować, ponieważ jest to nasza maszyna wirtualna i możemy na niej korzystać z różnego rodzaju narzędzi desktopowych. Tutaj na przykładzie widzą Państwo narzędzie QGIS przeznaczone do analiz przestrzennych, którego możemy użyć do dalszej pracy z tym plikiem. <clears throat> Kolejnym sposobem pracy z danymi w CENAGIS jest wykorzystanie <clears throat> podsystemu Big Data. W panelu CENAGIS możemy przejść do sekcji podsystem Big Data, a następnie uruchomić środowisko Jupyter. Jest to środowisko, które w przeglądarce internetowej udostępnia narzędzia programistyczne i jest przeznaczone dla bardziej zaawansowanych użytkowników, którzy znają już podstawy języka Python i chcą go wykorzystać do analiz i przetworzeń na danych przestrzennych. <clears throat> Po zalogowaniu do środowiska Jupyter mamy natychmiastowy dostęp do naszego katalogu Personal. Widzimy tam wszystkie dostępne pliki i jesteśmy gotowi do dalszej pracy. I dla przykładu wyświetlimy tutaj plik GeoTIFF, używając biblioteki Rasterio w języku Python i wykonując tutaj dwie komendy, które są odpowiedzialne za wyświetlenie tego pliku.
I dotychczasowo pokazane Państwu funkcjonalności dotyczą katalogu personal, czyli naszego katalogu prywatnego. Natomiast możliwości tego rozwiązania stają się dużo większe, gdy użyjemy zasobu projektowego. Zasób projektowy jest to taki udział sieciowy, do którego dostęp mają wszyscy członkowie jednego projektu. I korzystamy z tego katalogu dość analogicznie do katalogu personal. W systemie Windows, z wspomnianego już wcześniej podfolderu katalogi sieciowe CENAGIS na pulpicie, mamy automatyczny dostęp do wszystkich projektów, w których jesteśmy członkami. Ja tu w tym momencie jestem członkiem trzech projektów i na przykładzie projektu szkoleniowego mam tutaj pusty folder dane i do tego folderu przegram ponownie mój przykładowy plik z obrazem. Warto w tym momencie odnotować, że dostaliśmy tutaj z pulpitu, natomiast do tego samego udziału możemy się dostać klasyczną, standardową ścieżką sieciową i właśnie tą ścieżkę wykorzystamy w dalszej części do połączenia z tym udziałem w innych narzędziach platformy CENAGIS. Po pierwsze, możemy dostać się do tego udziału również z aplikacji CENAGIS Drive. I tutaj, aby dodać taki udział, musimy otworzyć ustawienia, a następnie magazyny zewnętrzne i dodać tutaj odpowiedni folder. Nazywam go tutaj projekt szkoleniowy. Jest to folder typu SMB CIFS i podaję dalej globalne poświadczenia, standardowe SSO CENAGIS, a także nazwę hosta, czyli SMB3 <clears throat> oraz nazwę udziału, do którego chcę się podłączyć. ME to skrót od Mercator, czyli nazwa naszej głównej serwerowni znajdującej się w gmachu głównym Politechniki Warszawskiej. Dalej podaję numer oraz nazwę projektu oraz domenę CENAGIS, do której chcę się podłączyć. Po zatwierdzeniu ten folder pojawi się na stronie głównej CENAGIS Drive obok mojego katalogu Personal i mogę już korzystać z przesłanych wcześniej plików. Aby z kolei podłączyć się do katalogu projektowego z środowiska Jupyter, jak również z maszyn wirtualnych z systemem Linux, muszę wykonać specjalną komendę służącą do zamontowania udziału sieciowego w danym folderze. Tutaj dla przykładu tworzę folder dane szkoleniowe i do tego folderu podłączę się komendą mount. Tak, i wykonuję tutaj komendę mount w trybie CIFS. Należy podać dalej użytkownika oraz hasło oraz domenę CENAGIS, a dalej adres udziału sieciowego oraz katalog, do którego zostanie zamontowany nasz udział sieciowy.
I działanie tej komendy jest natychmiastowe. Możemy od razu zobaczyć, że do naszego wcześniej pustego katalogu zostały teraz dodane dane z udziału sieciowego. I warto tutaj jeszcze raz podkreślić bardzo wyraźnie, że ten udział sieciowy pozwala na współpracę, to znaczy, że mogą z niego korzystać wszyscy członkowie projektu jednocześnie i bardzo dzięki temu przyspieszyć swoją pracę. Wszystkie instrukcje, które wykonałem, są również dostępne na wiki CENAGIS i zapraszamy bardzo serdecznie do zapoznania się z naszą bazą wiedzy. Przechodzę teraz do dalszej części, czyli do systemu współdzielenia kodu źródłowego w CENAGIS. Używamy i preferujemy, proponujemy używanie systemu rozproszonego kontroli wersji Git oraz platformy GitLab, która dostarcza miejsce do przechowywania swoich repozytoriów oraz narzędzia do pracy w projekcie. Aby otworzyć platformę GitLab, w panelu CENAGIS należy przejść do sekcji Współpraca, dalej Narzędzia oraz na karcie GitLab przejść do tej platformy. Logowanie odbywa się poprzez CENAGIS SSO i jest automatyczne. A po zalogowaniu z menu w lewym górnym rogu możemy rozwinąć projekty oraz utworzyć nowy projekt. W tym przykładzie tworzę nowy pusty projekt i nazwę go Display TIFF Image, bo będę chciał tutaj przechowywać kod, którego przed chwilą użyłem do wyświetlenia obrazu typu TIFF. Ustawiam dalsze ustawienia i już mój nowy projekt jest utworzony. I co ważne, do współpracy przy takim projekcie mogę zaprosić innych członków mojego zespołu czy mojego projektu. Ta funkcja jest dostępna tutaj z menu głównego projektu, jak i z menu po lewej stronie Project Information, Members i dalej mogę dodawać nowych użytkowników. Dodam tutaj kolegę Kamila w roli dewelopera i po jego zaproszeniu pojawi się tutaj obok mnie na dole listy członków tego projektu. I warto w tym momencie wspomnieć o tym, że aby możliwe było dodawanie nowych członków w systemie GitLab, to konieczne jest, aby wcześniej po raz pierwszy oni się w nim zalogowali i pokazali, że są aktywnymi użytkownikami w serwisie GitLab. <clears throat> Przechodząc dalej, GitLab wyświetla nam komendy, których możemy użyć, aby podłączyć nasze repozytorium do tego miejsca na platformie GitLab. I ja tutaj w przykładzie zrobię to, wykorzystując platformę Jupyter i rozpoczynam od zainicjowania nowego repozytorium w tym miejscu. Mogę do tego użyć istniejącego, już dostępnego dla każdego pluginu, który na platformie Jupyter Lab jest domyślnie zainstalowany.
I inicjalizuję tutaj nowe repozytorium. W tym repozytorium automatycznie zostały wyszukane wszystkie pliki, które są w moim projekcie. Jest tutaj również trochę zbyt dużo plików, to znaczy powstały tutaj pliki typu checkpoint i są to pliki automatycznie tworzone przez środowisko Jupyter i nie są one wymagane, aby wysyłać je do repozytorium, w związku z czym dodaję odpowiedni plik git ignore, który automatycznie sprawi, że te pliki będą ignorowane przy wysyłaniu dalszych zmian. Pozostaje mi już tylko dodać pliki do commitu, czyli paczki zmian, którą będę chciał przesłać w tym momencie. Dalej wpisuję commit message, czyli wiadomość określającą moje zmiany i jestem gotowy do wysyłania zmian. Muszę się jeszcze tylko przedstawić, czyli podać mój login oraz adres e-mail, którymi będą podpisane wysyłane przeze mnie zmiany. Commit zakończył się sukcesem i dzięki temu możemy przejść do tego, aby przesłać go dalej, ponieważ commit początkowo jest tylko commitem lokalnym. Chcemy go teraz udostępnić w świat, to znaczy udostępnić go w repozytorium w serwisie GitLab. Zerknijmy tutaj jeszcze na to, jak prezentowana jest historia w Jupyterze. Widzimy tutaj, że możemy porównywać zmiany, jakie są w poszczególnych notebookach systemu Jupyter, a także przeglądać, jakie mamy gałęzie w naszym repozytorium i przeglądać jego właściwości. Aby wysłać zmiany, musimy początkowo dodać zdalne repozytorium. Robimy to z górnego menu git add remote repository. Potrzebujemy linku do naszego repozytorium, który pozyskamy z serwisu GitLab. Tutaj możemy zobaczyć, jaki jest adres naszego nowo utworzonego repozytorium. I po dodaniu tego linku jesteśmy gotowi do wypchnięcia naszych zmian na serwer. Robimy to komendą push to remote repository. Musimy się uwierzytelnić w zewnętrznym repozytorium naszymi standardowymi uprawnieniami SSO CENAGIS. I po zakończonym sukcesem procesie przesyłania zmian możemy zerknąć na kartę GitLab. Po odświeżeniu zobaczymy tutaj nasze nowo dodane pliki oraz wiadomość commit message, którą opisaliśmy nasze zmiany. Warto w tym momencie również wspomnieć o tym, że GitLab udostępnia wiele dodatkowych narzędzi. Są to zarówno narzędzia zaawansowane dla programistów, jak również możliwość śledzenia tak zwanych issues, czyli problemów, które są do rozwiązania w danym projekcie. I tutaj dla przykładu stwórzmy nową propozycję nowej funkcjonalności w naszej aplikacji. Mamy tutaj dodatkowe możliwości określania deadline'u dla każdej z czynności, mamy możliwość przypisania konkretnej osoby, a także <clears throat> tagowania poszczególnych elementów.
Tutaj do nowego zadania przypiszemy kolegę Kamila, który jest ze mną w tym projekcie, a także dodamy nowy tag oznaczający, że to zadanie ma wysoki priorytet. I mogą Państwo zobaczyć, jak wygląda tutaj tego typu issue. Zachęcamy do korzystania z tego narzędzia również w zespołach projektowych, które nie są nastawione na tworzenie kodu programistycznego. I ostatnim narzędziem, o którym chciałem dzisiaj Państwu opowiedzieć, jest narzędzie do komunikacji o nazwie Rocket Chat. Jest to narzędzie, które możemy otworzyć z sekcji Współpraca w panelu CENAGIS, otwierając narzędzia oraz kartę Rocket Chat. Jest to bardzo przyjazny czat, dzięki któremu możemy komunikować się ze wszystkimi pozostałymi użytkownikami platformy CENAGIS. Do naszej dyspozycji są dyskusje, kanały, prywatne kanały, a także prywatne wiadomości do bezpośredniej komunikacji z innymi użytkownikami platformy. Ponadto mamy możliwość organizowania, tworzenia telekonferencji i komunikacji głosowej oraz wideo z pozostałymi użytkownikami. I to już wszystko w mojej prezentacji. Zapraszamy do kontaktu z platformą CENAGIS.